Cypr jest małym krajem, ale ma równe prawa jak każdy. Przez pół roku będzie organizował pracę Rady i to, co dzisiaj w naturalny sposób jest priorytetem, to sprawy bezpieczeństwa. Rozumiane pod wieloma względami, bezpieczeństwo militarne, rozmawia się już, słyszymy na korytarzach o jakiejś wersji kontynuacji programu SAFE. To było wielkie osiągnięcie polskiej prezydencji, te sto pięćdziesiąt miliardów pożyczone w imieniu państw członkowskich, ale na bardzo atrakcyjnych warunkach. Więc na pewno ta kwestia dotycząca bezpieczeństwa militarnego, też relacji handlowych. Tak? Dzisiaj mamy protesty wobec Mercosuru, a państwa są podzielone, bo niektóre upatrują w tym swój interes, żeby móc stworzyć ten wielki rynek siedmiusetmilionowy, ale niektóre, tak jak Polska, uważają, że dla stabilności, dla bezpieczeństwa sektora żywnościowego jest to zagrożenie. Generalnie jest taki kierunek, żeby tworzyć takie dobre relacje gospodarcze. Na, na ten moment, z uwagi na, na konflikt wokół Grenlandii, zawisły na kołku um, um, procedury zatwierdzenia tej umowy handlowej, która została przygotowana ze Stanami Zjednoczonymi, ale jest to, mam nadzieję, jakiś, jakiś etap, który zostanie dokończony.
Prezydencja cypryjska będzie przygotowała nowy budżet, będzie uczestniczyła w przygotowaniu nowych wieloletnich ram finansowych, więc będę naciskał na to, żeby zwiększyć środki na bezpieczeństwo na granicach Unii Europejskiej, żeby zwiększyć środki na procesy innowacyjne w firmach europejskich, przeciwdziałać tym bardzo złym, niekorzystnym dla przedsiębiorców sytuacjom, takim jak dro-, droga energia. Widzimy, że firmy w Unii Europejskiej niestety upadają. W Belgii upadła kolejna firma, trzy i pół tysiąca pracowników, pro-, którzy produkowali silniki spalinowe. Ta firma upadła i, i ta firma chce siedem milionów euro pomocy dla, mm, swoich pracowników, którzy będą przeszkoleni i prze-, przekwalifikowywani. To jest, y, wielkie zadanie, żeby umieć, y, w tej, przy rozmowach o, mm, budżecie na dwa tysiące dwadzieścia osiem do dwa tysiące trzydzieści cztery wesprzeć prezydencję cypryjską w zakresie, e, stworzenia lepszych warunków do działania, e, firm w Unii Europejskiej, żeby te firmy nie uciekały z Unii, tu tworzyły miejsca pracy, żeby można było mówić o rozwoju i korzystaniu z tych najnowszych technologii, które są dostępne na świecie.